Tak zniknie i wyjdzie ci z chałupy i to tak bez takiego, bez żadnej kłótni, to to jest okropne, nie?
Ale nie, ona całe życie mówiła, że odejdzie i spełnił się czas, wypełnił się czas, tak czyń co masz czynić i Judasz zrobił to.
Tak mówiła o tym. Tak, tak. No to ona już to miała zakodowane w głowie.
No tak miało być, bo Chrystus mnie wybrał przed założeniem świata, Efezjan 1:4. I ją też wybrał, bo zawsze chciała mieć rodzinę. I teraz Chrystus spełnił plan.
Ale ma dzieci jakieś, nie? Ma z tamtym.
No mi urodziła dwóch wspaniałych synów umiłowanych i tam córeczka, wiadomo. Także dzieci są od Boga. No i teraz Chrystus będzie łączył doskonałe rodziny, co Bóg złączył.
Tak, tak.
Jak było na początku, czy Adam, Ewa nie mieli ślubu z księdzem, z urzędnikiem, bo kto bierze ślub u księdza, to jest przekleństwo. Dlatego wszyscy katoliki umierają, bo mają przekleństwo od księdza, pedofila. A Bóg jest czysty. On jest doskonały, nie ma tam kłamstwa, skazy, niesprawiedliwości, on jest sprawiedliwy. Przede wszystkim jest doskonałą miłością w prawdzie Jego. I ten Chrystus nie dał się skalać szatanowi, jak 40 dni pościł. Szatan mówi, powiedz tym kamieniom, żeby stały się chlebem, bo był głodny, to go kusił, może jest głodny, to na pewno se przemieni, nie? Ale mówi, nie samym chlebem żyje człowiek. Napisano jeść, skoczysz, aniołowie cię złapią, nie zranisz nogi o kamień. Ale jeszcze jest napisano, nie wystawiaj Boga na próbę. Także Chrystus zamknął usta diabłowi, bo diabeł zna Pisma Święte jak Świadki Jehowy, adwentyści, baptyści, księża, ale Chrystus jest jedyną prawdziwą mądrością i daje nam mądrość. Łukasza 21, 15 do 28.
Nie, ale ja panu coś przerwę.
Tak.
Wie pan co, ona to, co zrobiła, żona, to ona już to miała zakodowane, ona już to tak objaśnili to, te obydwie strony, bo nie tylko jedna strona jest w tym, tylko druga też. I wyjechali sobie i życie chcieli się poprawić, że jako życie mieć tego. No i tak zrobili.
No kto chce zachować życie, to straci, a kto straci życie, ten zachowa.
No.
Także diabeł chciał Jezusowi dać te...
Ale co zrobimy? Tak już jest w świecie. Człowieku nie ma na to rady nie ma.
Ale ten świat jest diabelski, nie? Przekłamany i dla pragnień ciała. I teraz im będzie zabrane królestwo i ci, co przyjmą doskonałe prawo w sercu i plan zbawienia Chrystusa, będą żyli.
I no jedne dobrze zrobiła, że dzieci zabrała. To dobrze zrobiła.
No w Polsce przeważnie poważnie biorą kobiety i dostają dzieci w sądzie.
Nie robi tam tych zdjęć.
A sąd rozbił moją rodzinę, bo ja się nie zgodziłem na rozwód, nie? A to sądy rozbijają rodzinę, policja, wszyscy opieka, wszyscy żerują na rodzinie.
Dobra.
No i co Bóg złączył?
Ja też się rozeszła z tym pierwszym, to ja też nie miałam unego rozwodu. A jak ja była o alimenty, co mi się znaczy, to sędzina sama powiedziała, czy chcemy zaraz od razu mieć rozwód. Mój mąż mówi, nigdy w życiu, nas tylko może Pan Bóg rozłączyć. I było koniec na tym.
No i dobrze.
I nie mieliśmy rozwodu.
No ale
A z tym przeżyła tyle lat.
właśnie, że ludzie się żenią Składają śluby, a później rozwody. No to po co ślubują, nie?
Tak. No, no właśnie.
No ja mówię, że po to ślubowałem mojej żonie na świadomy praw i obowiązków, że się nie zgadzam na rozwód.
Po co?
I ona mi rozbiła bez mojej wiedzy, czyli pozbawiła mi wszelkich praw.
No. Mój mąż też powiedział ten czas, on alimenty normalnie swoją drogą, ale żadnego rozwodu. Żadnego rozwodu.
Ale alimenty mężczyzna nie może płacić na swoje dzieci, bo nie ma żadnego wersetu w Słowie Bożym, że ma płacić ojciec na swoje dzieci alimenty. Nie ma takiego wersetu.
Ale przecież on sam przecież dał, żeby i nie dosyć, że alimenty przychodzili, to on jeszcze jak dostał wypłata, to jeszcze przychodził do dzieci, zawsze im coś dał, bo był w porządku ojciec, no był w porządku. Wobec dzieci mi się wydaje tak.
Czyli chodzi o kasę. Kobietom chodzi o kasę, tak jak księdzom chodzi o kasę.
No. A.
Także gdzie kasa jest, nie ma Boga, bo Juda wziął pieniądze i się powiesił.
A. O kasa.
Także kobiety chcą rządzić, bo diabeł dał im mądrość. Ewa w raju była mądra, że wzięła zakazany owoc, uśmierciła.
A chłopy nie chcą rządzić, nie, chłopy nie chcą rządzić, no chłopy takie cicha woda, takie, tak? Na boku.
Ale głową rodziny jest mężczyzna.
Na boku i siedzą.
W samochodzie jest jedna kierownica. Jedna czy dwie. I kogo ustanowił Bóg głową rodziny?
Jedna, jedna.
Kobietę czy mężczyznę?
Głową rodziny, dobrze rozumiem, jest głową rodziny on, a karkiem jest kobieta.
No szyja. I szyja uśmierca swoich, bo kręci głową, uśmierca.
Ale nie uśmierca, wy tylko chcecie być czyste, a kobieta niech będzie szmatą, tak?
Tak. Ja mówię o prawie Chrystusa, o porządku Chrystusa Króla.
Wy byście chcieli tego, wy byście chcieli byle kaj chodzić, to, a ty w domu cicho i żryć mi daj, to mi zrób, to mi zrób.
No czemu osądzacie fałszywie? No.
Nie gadajcie, takie też jest to. Takie też coś jest.
No tak jest, ale to kobieta sama się nakręca, że taka kura domowa, no to się rozmawia z mężem, się współpracuje.
Nie trzeba wywyższać się, jeżeli się nie jest wysokim. Ach, zresztą o czym będziemy mówić, to nie ma o czym mówić.
Nie, prawda i tak idzie na jaw. Czyli jest Chrystus, później mężczyzna, kobieta, dzieci, a nie odwrotnie. A teraz kto rządzi? Dzieci rządzą czy pies? Kto rządzi w domu? No kobiety rządzą na razie. W Polsce kobiety wygrywają rozwody, dzieci, wszystko, alimenty. Prawie.
Bo tak jest, jak kobieta się rozejdzie, to ona idzie do pracy, ona robi, ona musi mieć dom, dzieci, wszystko na karku ma kobieta, a mężczyzna pokorze ogon i idzie dalej. Tak?
Haruje ciężko jak było w świecie szatana i zawsze mało kasy, bo
Szatan i szatan.
szatański świat jest bardzo, bardzo niesprawiedliwy i grzechy narosły bezprawie aż do nieba. I teraz dom z kartek się rozpadnie. Ci, co budowali na piachu, będą mieć problem. A kto ma prawdę w sobie, na skale, na Chrystusie, będzie radosny. Radosny Bóg jest.
Szatan, szatan.
Szatana Chrystus już zamknął na 1000 lat. Tego, co kusił Ewę w raju, teraz Chrystus przychodzi, wybiera Syna Bożego Abraham,
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Sara.
Co jeszcze?
No, takie to są do naśladowania osobistości w Słowie Bożym.
Którzy właśnie dali dobry przykład, mieli wiarę. Abraham czekał 25 lat na swego syna Izaaka, a Sara nie mogła urodzić mu, dopiero jak miał 90 lat, to mu urodziła. Czyli Bóg ożywił jej martwe łono. A wy macie ile? 84?
No, w październiku.
To za 6 lat Sara urodziła pierwszego syna. A wy już macie tych dzieci dawno urodzonych.
Wow.
No.
Mój syn już ma 64 lata, Ten najstarszy.
No właśnie. Czyli u Boga cierpliwość właśnie. Czekać trzeba na to, co Bóg obiecał.
Ja miałam 19 lat, jak wychodziłam za mąż.
No. Szybko. To jeszcze dojrzała kobieta, to jeszcze, no, nie ma doskonałych związków jeszcze, małżeństw, ale będą. Bo Chrystus teraz będzie tworzył doskonałe. Na Jego prawdzie, miłości, sprawiedliwości. Bez wojen, kłamstwa, chorób.
Co trzeba?
Mówić prawdę, szanować się.
Gizelko, idź sie do dōmku i chyć sie za jakōś robota. Co by, od czego by to zacząć teraz? Musza pomyśleć. Bo chciałam jeszcze tyż do tego ôgrōdka dzisiej tam iść, bo patrzę zawsze, jaka pogoda.